Ja, Elfy, tutaj Olga i moi drodzy, w końcu mogę Was powitać w naszym nowym mieszkaniu. To nie jest kupione, ale wynajmowane. No i tutaj na razie wiem, że jest pusto i ogólnie nie ma rzeczy, ale prawdopodobnie z kolejnymi filmami będą pojawiać się nowe przedmioty. Oczywiście możecie wpadać, jeżeli chcecie zobaczyć, co tutaj się będzie zmieniać. Na razie Kłaki po prostu wygląda, jakby chciał przyzwać jakiegoś demona z piekieł, ale nieważne, to nie jest kwestia dzisiejszego odcinka, ponieważ dzisiaj będziemy sprawdzać, jak to być Bogiem. Będziemy słuchać modlitw, próśb i prawdopodobnie tak dalej. Wiecie co? Ja przyznam, że raczej nie byłabym dobrym Bogiem, także zobaczymy, jak sobie e, z tym poradzę. Tutaj nasza pierwsza, e, nie wiem, wyznawczyni, z- załóżmy, e, prosi nas o dziecko i możemy znaleźć jakieś, widzę, wskazówki, które pozwolą nam zdecydować, czy to dziecko jej damy, czy to dziecko jej nie damy. Czyli tutaj nam każe nacisnąć, jest jakaś, um, jakiś kwiatek, który nie został podlany. Okej, co tu jeszcze widzę? Widzę tutaj butelkę, ale zastanawiam się, no bo wiecie, to jest butelka, że ona pije bardzo często, czy to jest taka po prostu butelka, że nie wiem, spadła jej skądś, to nie wiem. Tutaj również jest, aha, jest tutaj książka dziesięć kroków y, do bycia perfekcyjną mamą. Czy tutaj coś jeszcze możemy znaleźć? Chyba nie. Okej, to wiecie co? Powiem wam szczerze, że ja chyba jej tego dziecka nie dam, no bo ponieważ E, no nie wiem, nie potrafię, no jakoś, jakoś tego nie czuję, okej? Więc nie dajemy jej dziecka. <gasps> Ale ja nie wiedziałam, że damy jej jakąś przerażającą lalkę. Wy, ty, wy, okej, ale gra nam mówi, że super, że uratowaliśmy dziecko i jest z lepszą teraz rodziną. Aha, dobra, super, cieszę się, że akurat to mi się udało. Kolejny poziom, tutaj ten chłopiec chce wyglądać jak on, czyli on chyba o ten ziomeczek. Nie no, a jest już na siłowni, więc to jest super krok, wiecie, w tym kierunku. Jakie tutaj mamy e, wskazówki? Okej, zjadł hamburgera. Dobra, to jest jedna sprawa. E, co jeszcze może być, nie wiem, dla tego pana? Nie. O, tutaj coś jest. A, ma e, taki jakby sweter, nie, to jest bluza bardziej z napisem, e, nie wiem, uratuj dzieci, co, coś, to coś takiego. I teraz, aha, zegarek. Okej, mój drogi, proszę weź moje leki. Aha, o, aha, czyli on ma mamę też jakby na utrzymaniu i z tego co widzę, gra pokazuje nam, że powinniśmy mu dać jakby, wiecie, to życzenie. Ale ja ogólnie uważam, że nie no, tutaj on oczywiście nie jest jakby szczęśliwy z tego, jak wygląda, no ale już jest na siłowni, więc słuchajcie, radzi sobie, o, więc no dobra, pomóżmy mu, pomóżmy mu. Aha, po prostu o, zrobiliśmy tak i on jest chudy. Um, w porządku, super. I teraz jest osobistym trenerem w siłowni. Także good for him. Słuchajcie, ja się e, bardzo cieszę, bardzo się cieszę, że mogliśmy pomóc, szczególnie, że właśnie nie był szczęśliwy w tamtym dziele. Zanim przejdziemy do levelu trzeciego, jeżeli ogólnie widzisz tę twarz po raz pierwszy, to serdecznie zapraszam do subskrypcji kanału, a jeżeli nie, to mój drogi, łapka w górę i oczywiście Instagram gaenali. Serdecznie zapraszam. A my tutaj mamy panią, która mówi, chciałabym być chudsza. Co to jest z tymi poziomami w kwestii wagi? Ogólnie moim zdaniem E, nie wiem, jak ktoś się źle czuje, wiecie, w swoim ciele i jest w stanie schudnąć albo, nie wiem, jest w stanie nabrać wagi, to, to ja trzymam za niego kciuki, ale tutaj z tego, co widzę, jakby dziwacznie się zachowują ci ludzie z tyłu, ja nie do końca rozumiem, o co chodzi, jakie tutaj mamy rzeczy. Okej, w jej torebce... W jej torebce jest notka, teraz mam normalną, normalnie wyglądającą dziewczynę, proszę zostaw mnie. Czyli jej chłopak rzucił ją dlatego, że ona, um, nie wiem, przybrała na wadze? Okej, wiesz co, kochana, bardzo dobrze, że się tego faceta pozbyłaś, bo jest obrzyd- obrzydliwy, naprawdę. Tutaj, czy coś jest kolejnego, co możemy zobaczyć? Tutaj, aha, czyli tylko i wyłącznie mogą być trzy osoby w tej windzie, no i ona jest czwartą i się wpycha. No dobra, to nie jest zbyt fajne, no wiadomo. I czy coś tutaj, z tego co widzę, o właśnie, w tych kwiatkach coś jest. Aha, wyrzuciła śmieci. Okej, i słuchajcie, teraz... Aha, czyli gra nam mówi, że negatywnie, że nie powinniśmy jej pomagać. Um, nie wiem, jakby, no, no dobra, no dobra, gro, nie, nie pomagajmy jej w takim razie. Ale ja nie, moment, jakby ja nie chciałam jej pomóc, jakby... Stop, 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 stop. Gra nam mówi, że zrobiliśmy wspaniałą decyzję, ale, że podjęliśmy wspaniałą decyzję, ale słuchajcie, co to miało być w ogóle? Nie chciałam jej po prostu pomóc, nie wiem, żeby może poszła na siłownię albo zaczęła inaczej jeść, albo jeżeli są jakieś choroby, to żeby poszła do lekarza, a po prostu gra sprawiła, że cała winda się y, zapadła i prawdopodobnie ona... Nieważne, nieważne, okej, musimy w takim razie być o wiele bardziej teraz ogarnięci, ja się skupię i ja będę w takim razie myśleć na o wielu, nie wiem, na wielu więcej poziomach. Tutaj ten facet mówi, chciałbym ją poślubić. Stop. Chłopie, masz dziewczynę obok siebie jakby i patrzysz się na inną myśląc, u, chciałbym ją poślubić. Wiesz co, jakby obrzydliwy jesteś, to ci tyle powiem. Co, jakie tutaj mam wskazówki? O, czyli ta jego dziewczyna, <laughs> czekajcie, ta jego dziewczyna się nim zajmuje, ale oni oboje są bardzo smutni, także okej. Um, co jeszcze? Tutaj jest chyba jakiś telefon. <gasps> Czyli ona też, um, też go zdradza, bo jest właśnie na aplikacji randkowej, czyli sobie szuka nowego chłopaka i jeszcze tutaj jest, aha, czyli ta dziewczyna w ogóle um, jest już zaręczona. Słuchajcie, powiem wam szczerze, ja mu oczywiście, że nie pomogę, okej? Oni tutaj powinni oboje sobie to przegadać i jak coś, to może po prostu skończy ten związek i się, i nie, nie wiem, nie być po prostu nie w porządku wobec siebie nawzajem, także nie pomagamy. A zapomniałam, że ta gra... <gasps> Slay! Slay, jeżeli one zostaną parą, o mój Boże, tak! Tak, tak, gro, absolutnie, to był bardzo dobry, mam nadzieję, że ona, jak będzie z nią w związku... Poczekajcie, stop, czy ja teraz nie zrobiłam czegoś złego? Przecież ona mia- była zaręczona, a ta...
Okej, może te zaręczyny też nie były fajne, może tamten chłopak też nie był miły i, i one sobie razem poradziły. Slay, tak mi się wydaje, tak mam nadzieję, że tak to będzie wyglądało. I u, mamy tutaj kolejną, e, kolejną osobę, która daje nam modlitwę, że chciałaby być taka fajna jak ona. Moja droga, ale ty tak jesteś fajna. Jakby, come on, come on. Tutaj mamy telefon i okej, mamy jakieś brzydkie zdjęcie z tego, co rozumiem? Czyli ona sobie nie potrafi robić brzydkich zdjęć, albo komuś to zdjęcie sfotoshopowała źle. Nie do końca rozumiem, o co chodzi. Tutaj ma, jejku, jak one się nazywają, ale to, co wiecie, takie małe robaczki, które sprawiają... Czekajcie, stop. Ma takie małe robaczki, które sprawiają, że, yy, że po prostu się drapie we włosach. Um, ja mam takie pytanie, jeżeli ona w takim razie ma, nie potrafi sobie ładnego zdjęcia zrobić, to to już jest smutne. Do tego ma te takie robaczki, które naprawdę... Pchły? Nie, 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 to się jakoś inaczej nazywa. Nie, ludzie nie mają pcheł, ale no wiadomo. I e, my mamy w takim razie jej nie pomagać, ale dla, dlaczego? Nie do końca to rozumiem? Spróbujmy jej pomóc. Moim zdaniem to nie jest jakby w porządku. Aha, czyli jej, jej przyjaciółka zazdrości jej urody. Nie rozumiem, o co z tym chodzi. Może zmieńcie sobie w takim razie przyjaciółkę. O, o, słuchajcie, mamy bardzo poważną sprawę. Był jakiś chyba wypadek samochodowy i ta mała dziewczynka bardzo by chciała, żeby mama, jakby wiecie, powróciła do życia. Kurczę, musimy jej jakoś pomóc. Eee, mamy tutaj monitoring i coś się wydarzyło? Z tego, co rozumiem, jakiś... Czekajcie, to było zielone światło, więc chyba koleś e, przejechał? Nie wiem, nie rozumiem jeszcze na razie. Zobaczmy kolejny. <gasps> Był pijany ten kierowca, który to zrobił i co jeszcze? Czy jest jakaś jeszcze, chyba nie, wskazówka? Pomagamy oczywiście, no... Pro... Okej, okay, wszystko jest w porządku, prawda? Nie, nie przejedzie jej? Dobra, słuchajcie, chyba zrobiliśmy dobrze. Dzięki nam ona i jej mama żyły sobie długo i szczęśliwie. Mam nadzieję, że to nie było po prostu, że my cofnęliśmy czas i one i tak pod ten samochód wpadną. O, trzymam kciuki, jestem BOGIEM, więc mówię, że tak nie będzie. O, o tak będzie fajnie. Ten pan prosi nas, żebyśmy pomogli mu ją poślubić, czyli jest jakaś celebrytka, jakaś Ariana Grande i on chciałby ją poślubić. Mam nadzieję, że jesteś takim normalnym fanem, a nie jakimś stalkerem. Aha, czyli ta dziewczyna y, tak naprawdę była jego crushem w dzieciństwie. W porządku, to nam nic nie mówi, ale też ma tatuaż. E, e, mm, mm, e. Co? Nie, on nie jest absolutnie jakby tym aniołkiem. Wydaje mi się, że on jest całkowicie stalkerem i jakąś obsesję na jej punkcie. Absolutnie mu nie pomagamy, to by się źle skończyło. O, trzy... Aha, czyli on teraz ma w takim razie stalkera fana. No nieważne. Uważam, że to by był całkowicie Beznadziejny, e, właśnie beznadziejny pomysł i gra nam mówi, że chyba podjęliśmy dobrą decyzję, także tego się trzymam. Jejku, jejku, a, a co tutaj się dzieje? Ona ma ile tych dzieci? Jeden, dwa, tutaj trzeci w ogóle wystaje za e, kadru i tutaj jest kolejne, czyli ma czwórkę, okej, ma czwórkę dzieci, ta pani, tutaj jest kolejne! Czekajcie, czwórka, piątka, szóstka, ta, okej, ta pani ma szóstkę dzieci, to jest bardzo dużo i e, D N A report? Czyli czekaj, e, on tutaj, ten pan mówi, że to nie są jego dzieci, albo że to nie jest jego dziecko, no bo rzeczywiście, zobaczcie, tutaj ma brązowe włosy, tutaj ma brązowe włosy, tutaj nie widzę, no ale ten jest blondynem, no ale ona jest blondynką, więc nie powinno być jakiegoś większego problemu. Dobra, zobaczmy. Okej, mamy tutaj e, tą bliznę, czyli tutaj e, i dziecko, i tata mają bliznę, więc to musi być e, o czymś świadczyć. I tutaj coś jest kolejne. She blackmailed him? Czyli ona jakby e, mu groziła, ale nie rozumiem, o co chodzi. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Aha, czyli on zaszedł z nią w ciążę. Znaczy, ona zaszła z nim w ciążę i e, w takim razie groziła mu, że może komuś powie, czyli czy ten pan jest może żonaty? Nie wiem, powinno być może tutaj kolejna jakaś wskazówka, która pozwoliłaby nam e, naprawdę podjąć e, w porządku decyzję. O, jest! Czyli czekajcie. <gasps> E, stop, tutaj jest napisane, że on prawdopodobnie jest na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć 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 procent rodzicem, z tego co rozumiem, ok? Z tego co rozumiem, ponieważ mogę mieć, e, mogę się mylić i tutaj też nie rozumiem tego, słuchajcie, wskaźnika. Może to chodzi, że ta osoba jest anielska, a ta diabelska? Nie mam pojęcia. Ja bym jej pomogła, szczerze mówiąc, no bo D N A, jeżeli ja dobrze to zrozumiałam, możemy do tego wrócić, chyba nie. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent on jest tatą i tutaj ma jeszcze tę bliznę, czy tam e, właśnie jakiś pieprzyk, czy coś. Zobaczmy, okej, jest wszystko w porządku. Czy wykonaliśmy, jakby, czy zrobiliśmy dobrą decyzję? O, wspaniale, jakby podjęliśmy wspaniałą decyzję, także ja się bardzo cieszę. Czekajcie, tutaj coś mi bardzo, ale to bardzo nie pasuje. Ta pani mówi, że potrzebuje chłopaka takiego jak oni. Super, tylko że to nie są ci sami, to jakby te same osoby, które y, są ścigane. Dokładnie, oni są ścigani, więc kobieto, jakby ty potrzebujesz kryminalistów? Nie wiem, może lubisz bad boy, nie wiem, jak to się mówi, czekajcie, łobuz kocha najbardziej, czy coś takiego, ale ja bym chyba w to nie wszła. Aha, czyli wiadomo, co ten pan robił da, e, ostatniej nocy, więc kochana, kochana, nie, nie, nie. Em, weźmiemy, że... Poczekajcie, poczekajcie, stop, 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 stop. Możemy albo jej pomóc, albo jej nie pomóc i jeżeli ona mówi, chce chłopaka takiego jak on, ja takich, jak, takich jak oni, no to jeżeli pomożemy, to, to ona będzie miała chłopaka kryminalistę. Bestia, nie wydaje mi się, że to jest dobry pomysł, kochana.
Ja nie wydaje mi się, że to mogło być najlepsze, na co mogłabyś wpaść, więc weźmy, nie pomóżmy jej. dziewięć dziewięć jeden jeden. Okej, super, jakby wspaniale, oni idą, e, o, no dokładnie, są aresztowani, idą do więzienia. <gasps> O, o to mi chodziło, o to mi chodziło dokładnie. Kochani, to jest ogólnie ostatni poziom w takim jakby obszarze, więc jeżeli będziecie chcieli kolejny odcinek z tej gry, to koniecznie dajcie znać w komentarzach albo zobaczę po prostu, jaka będzie aktywność. Tutaj mamy panią, która mówi: Boże, weź mnie uratuj. I słuchajcie, ja tutaj widzę pewne kwestie. Po pierwsze, ona ma pierścionek. Nie sądzę, że ten pan, który tutaj jest, okej, to jest jej mąż, dobra? E, tutaj przez przypadek nacisnęłam, ale ogólnie to był prezent dla jej męża, więc już na pewno wiemy, że tego męża ma, a ten pan, naprawdę te stopy, które wystają spoza tej kurtyny, nie wydaje mi się, że są jej męża, więc zobaczmy tutaj jeszcze tym bardziej. Aha, czyli to jest jego tata? Może ty tych nóg? A nie do końca wiem, o co chodzi. Czekajcie, to może jest tak, że tutaj ta mężatka przyszła do jakiegoś chłopaka, który nie jest jej mężem i to jest y, tata jakby tego chłopaka z tego domu. Wiem, że to jest po, pokręcone, ale tak mi się wydaje, więc spróbujmy jej nie pomóc. Okej, dokładnie o to chodziło. A to może jest jej mąż? <gasps> To jest może jej mąż i tam to było po prostu jej dziecko. O mój Boże, tak też mogło być. Nie no, widzicie, w takim razie tutaj już byśmy szli w kolejny obszar, więc na tym, kochani, kończę odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że będziecie mieli wspaniały, jeszcze wakacyjny dzień. I co, kochani, do kolejnego zobaczenia. Dzięki za oglądanie i cześć!